siedemnaście wieńców dożynkowych zaprezentowali mieszkańcy gminy Grębów podczas tegorocznego Święta Plonów. Świętowanie było huczne, nie zabrakło przyśpiewek, smakołyków i tradycyjnego przekazania chleba. Dożynki w Grębowie rozpoczęły się dziękczynną mszą świętą w intencji rolników w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha Biskupa i Męczennika. Po mszy orszak dożynkowy prowadzony przez gminną orkiestrę dętą przemaszerował do amfiteatru, gdzie rozpoczęła się biesiadna część dożynek. Oficjalnego otwarcia gminnych dożynek i powitania gości dokonali wójt gminy Grębów Kazimierz Skóra, zastępca wójta gminy Krystyna Kozieja oraz wicestarosta powiatu tarnobrzeskiego Robert Pędziwiatr.
Dożynki już od bardzo dawna, od wielu, wielu wieków w różnoraki sposób były obchodzone nie tylko w Polsce, ale i w zasadzie na całym świecie. Zawsze, zawsze doceniano wielką rolę chłopa, rolnika. Zawsze dbano o bezpieczeństwo żywnościowe. I szanowni Państwo, my też dzisiaj tutaj staramy się y, uczcić właśnie tą y, doniosłą rolę w naszym życiu, uczcić rolę chłopa, rolnika. My też, szanowni Państwo, ze swojej strony, moja zastępczyni Krystyna Kozieja, Robert Pędziwiatr, wicestarosta, staramy się zadbać też o ten stół grębowski, żeby na nim był ten no, wielki, wypieczony chleb, żeby mieszkańcom żyło się naprawdę lepiej. Bo, szanowni Państwo, gmina jest tak bogata, jak bogaci są jej mieszkańcy.
Jest to naprawdę bardzo ciężka praca. W większości wszyscy wywodzimy się z rolnictwa, więc doskonale wiemy, ile to potu trzeba wylać, aby coś można było zebrać. I cóż, szanowni państwo, na koniec życzę rolnikom, aby ta praca była rzeczywiście opłacalna, tak na tyle, na ile tego potu państwo wylewacie.
Życzę również wszystkim rolnikom, aby mieli satysfakcję z dobrze wykonanej pracy i ze swojego zawodu. Szanowni Państwo, często w gospodarstwach wiejskich nie pracują tylko rolnicy, ale całe ich rodziny. Często pomagają dziadkowie, często pomagają dzieci. Wszystkiego najlepszego dla całych rodzin rolniczych.
W ręce wójta gminy jako jej gospodarzem przekazano dożynkowy chleb, symbol pracy, życia i dostatku.
Życzę, żeby tego chleba nigdy nikomu nie zabrakło i żeby był sprawiedliwie dzielony.
Nam wydaje się, że to jest bardzo ważne. Chleb jest jedną z wa- większych wartości życiowych. Poszanowanie tego chleba, także taka integracja, o której ciągle mówimy, a tak dla nas istotna, wydaje się tutaj dzisiaj być ważnym akcentem I wielka radość, dziękczynienie, o którym dzisiaj ksiądz wspominał, z takiego bycia razem, doceniania tego, co się posiada.
W dalszej części uroczystości na scenie amfiteatru zaprezentowały się grupy dożynkowe. Każda z nich przy okazji przyśpiewek prezentowała też swój dożynkowy wieniec. W tym roku nie brakowało pomysłów, wszystkie wieńce były niezwykle ciekawe.
siedemnaście grup wieńcowych. Są to wieńce z każdej miejscowości naszej gminy. Niektóre miejscowości posiadają nawet dwie reprezentacje, gdyż tyle posiadamy stowarzyszeń, grup różnych zaangażowanych w życie kulturalne. Każda grupa wieńcowa ma swój czas antenowy, prezentują nie tylko wykonane wspaniałe wieńce, ale również piosenki, które przygotowują na dzisiejsze święto.
Mamy dwa wieńce dożynkowe, e, siostra zrobiła trzeci. E, no i jakby nie było, no to wieniec ten e, jest symbolem trudu rolnika całorocznego, e, wie, wije się go od podstaw najczęściej. E, kiedyś tradycyjnym wieńcem dożynkowym była taka kopka bądź korona żniwna. Powtarzają się teraz takie te wzory, jednak my teraz tak odchodzimy troszeczkę do nowoczesności, są one klejone za pomocą kleju takiego w pistolecie e, bądź płynnego. No i przedstawiają różne wzory. W tym roku jest to krzyż w otoczce ze zboża. Mamy też obraz ze Świętą Rodziną. Z kolei siostra moja zrobiła obraz z wizerunkiem Pana Jezusa i Maryi.
Ma pani duże doświadczenie, jeśli chodzi o robienie wieńców, zdaje się.
Tak, w całym życiu wykonałam ich ponad trzydzieści na pewno.
I za każdym razem inne.
Tak, nigdy nie powielają się wzory i tak staramy się też tutaj dogadywać między sobą, żeby te wzory no, były, że tak powiem, odrębne.
W części zabawowej na scenie z programem kabaretowo-biesiadnym zaprezentował się śląski kabaret Wesoły Masosz, a także zespół Super Band.